Cześć, ja jestem nephrennn i witam was serdecznie. Tym razem pokażę wam klasyczny battleground, a mianowicie jest to Warsong Gulch, czyli takie typowe Capture the Flag. Mamy dwie bazy, jest Silverwing Hold oraz mamy Warsong Lumber Mill i musimy zabrać oczywiście hordzie flagę i zanieść ją do naszego tutaj naszego schronienia, naszej bazy. Jeżeli chodzi o moją postać, to oczywiście jak zwykle gram w Marksmanshipie, jeżeli chodzi o PvP, tu jest mój układ talentów. No a sprzęt już znacie, wszystko co się da z sezonu 11 plus kilka fajnych bajerków z PvE. No ale żeby je zdobyć, to trzeba jednak rajdować na poziomie HC. No i dobra, no mamy jeszcze 53 sekundy na przygotowanie i zaraz będzie rzeź. Rzeź hordziaków, mam nadzieję. No jak widać, mamy na razie samych DPS-ów, jednego tanka. To nie wróży dobrze, jeżeli chodzi o tę walkę, bo tu przydałoby się co najmniej dwóch healerów na 10 osób, a na razie nie mamy żadnego. Jeszcze jednej osoby nam brakuje, miejmy nadzieję, że ta, która dołączy, to będzie healer, bo będzie kicha. W przeciwnym wypadku. Zobaczymy sobie, kto tutaj z nami jest. Retri Paladin, co on ma? Dość przyzwoity sprzęt. Zresztą bym wymienił 359. To z tego co pamiętam wypadało za Tramedesa, ten trinket. No i dobra. 10 sekund, 9, 8, go. I zasuwamy na koniku. Postaram się pierwszym być, który zabierze flagę, żeby zdobyć punkt. Co ja wciskam? I przy okazji się troszkę pobijemy. Musicie mi wybaczyć, że nie użyłem tej minimapy, po prostu jej nie cierpię. Nie wiem, jak dla mnie to tutaj nic się nie da dojrzeć. Niby są te kropki z zaznaczonymi, prawda, osobami z naszej drużyny, ale ja wolę tak zerkać po prostu szybko. W niczym mi to nie przeszkadza. Dobra, jedziemy. To się przyda potem, jak będę z flagą. Buciki przyspieszające, dobra, dobra, dobra. I nikogo nie ma. Zabieramy. Kurde, ciągle zapominam sobie w tym makro zrobić na te aspekty. Znaczy zapominam, mam je, ale nie na tym kompie i w tej konfiguracji jeszcze tego nie używałem. Dobra, nieważne. Zasuwamy z flagą.
I po drodze, oni nie mają naszej, o. Chciałem powiedzieć, że po drodze będziemy musieli naszą odbić, ale póki oni jej nie mają, zaraz będzie można zdobyć punkt. No i jeżeli chodzi o zasadę, oczywiście, to jak widzimy, trzeba zdobyć, mają naszą flagę. Trzeba zdobyć 3 punkty, ale w przypadku remisu wygrywa zawsze drużyna, która ostatnio zdobyła, czyli jeżeli by się zakończyło 2-2, to ta osoba, która ostatnio zapunktowała, znaczy ta osoba, ta drużyna, która zapunktowała, wygra. Oho, i mamy przeciwnika. Ja sobie przebiegnę dalej, żeby oni spróbowali flagę odbić. Stawimy pułapkę. Ze mną nie jest łatwo, tak. I kolejny trap. Papa, mówimy panu. Hunter. Nie mam pełnego HP. I chyba umrę. Jeszcze nikt mnie nie podleczy, drugi przybiegł. Kurde, zabrali flagę. Właśnie przydałby się healer bardzo w takich sytuacjach. Znaczy Hunter ogólnie nie jest idealny, że tak powiem, tutaj do chodzenia z flagą, tak? Nie jest wytrzymały. Najlepiej jak to robi ktoś, kto jest właśnie ubrany w plejty. Typu Warrior, mam akurat Warriorów, widzę kilku. Warrior czy tam Death Knight. Najlepiej jeszcze, jeżeli jest w specu do tankowania, to zupełnie to inaczej idzie. A ja właśnie Hunterem lubię iść z kimś, kto ma flagę, żeby go osłaniać, bo mam dużo właśnie spowolnień, mogę złapać czy to scatterem, czy mogę silensować, czy pułapki rzucać, czy nawet Concussive Shota co chwila. Więc to jest rewelka. I dodatkowo na multishocie mam właśnie ten talent bardzo przydatny, Concussive Barrage, czyli mam 100% szans, że przy każdym właśnie wystrzelonym multishocie będę na 4 sekundy kogoś daze'ował. Daze spowoduje to, że ktoś jest spowolniony o 50%, czyli 4 sekundy będzie się o wiele wolniej poruszał, a jak ktoś wiadomo goni naszego zawodnika z naszej drużyny, no zawodnika, gracza, który niesie flagę, no to dość skutecznie można ich naprawdę tym spowolnić. Oczywiście większość klas ma jakieś tam umiejętności, które przeciwko temu zabezpieczają, czy to Freedom, czy inne tego typu, no ale sam fakt się liczy. Dobra, i gdzie jest... Aha, tam gdzieś są z tą flagą naszą na środku. Ja pobiegłem już naszą flagę odbić. Zaczaimy się. Mam nadzieję, że tędy będą szli. Nie. Jeszcze nie. Jest, to jest ten. Trzeba by go podgonić bardziej. Dobra, mam cię.
A, Firo, ja mam trinket. I co teraz powiesz? Znowu, kurde, 50 tysięcy, jeszcze dwa strzały. Dobre i po nim.
That's
To jakiś drugi mnie bije.
too far away.
Ale już go doty dojechały. Dobra, flagę odzyskam naszą. Kurde, nie ja wcisnąłem, tylko temu zaliczyło. Trudno. I zasuwamy. Teraz, aby tylko nasi dobiegli do bazy i będziemy mieli punkcik. Niorun. Dobra, ci są chyba wszyscy. A, dopiero się zrespili. To nie zdążę już. Chyba że tam ktoś przejmie od nich w tym momencie, jakiś tam się zaczaił, ktoś by przejął naszą, ale... O, Warrior, papa. Kto to jest? O, ten się chce mścić na mnie. Z Fancy Bar. To ja wam pokażę, do czego zdolny jest Hunter. Mimo że nie mam full HP, chociaż nie, właśnie, przydałoby się full HP. Tutaj w domku... O, już tam pobiegł ktoś. Jest taki fajny ten buffek właśnie, który dodaje... A nie, tutaj ma był berserk. Czyli zwiększa obrażenia, które zadajemy, ale również zwiększa obrażenia, które dostajemy. Czyli taki zwany miecz obosieczny. Trzeba z tym dość ostrożnie <clears throat> z tym grać. Dobra, mamy Warriora. Małpa mu fajnie robi właśnie stana. Można go przez chwilkę pobić spokojnie.
Can't cast that.
A i Chimera shot, papa kill shot.
I don't have a target.
Na Battlegroundach no... O, jakiś inny Warrior. To z tym się pobawimy. Na Battlegroundach ogólnie jest to tyle fajnie, znaczy fajnie. To jest z jednej strony plus, z drugiej minus oczywiście. To jest tak, że dużo ludzi właśnie chodzi, którzy dopiero zbierają sprzęt do PvP, czyli nie mają jeszcze dobrego, dopiero coś tam gromadzą, tak, żeby walczyć i... No jeżeli przeciwnicy to mają, no to właśnie widać dlatego różnicę. To nie jest tak, że ktoś jest gorszym graczem, że go szybko tak zabiłem, po prostu ma widać różnicę w sprzęcie. No i teraz ja chyba umrę. No doty już mnie dobiją. No i oczywiście też jak jest tak, że w naszej drużynie są słabsi, no to będą łatwiej ginęli, więc wtedy się robi źle. 3-2, nieźle. O, ten widzę tutaj szaleje sobie. Ja też się pobawię. Nie będę już flagą się zajmował, mamy jeden punkt przewagi. O ile oni nam nie przejmą, to wygramy, więc można się troszkę pobawić i po prostu ich pomordować, a to jest najciekawsze. O, tego, widzę już umierającego. I Warlocka. Jak ja nie lubię Warlocków. Nie macie pojęcia nawet.
A Hunterem dość, dość dobrze się ich zabija, po prostu hity idą w nich jak w masło. O, papa. Czymś mnie spowolnił? A kto tam chce przebiec? Wujo. Chce naszą flagę. No to zaraz go dogonię. Jeżeli chodzi o hordę, właśnie Taureni mi się bardzo podobają, jeżeli chodzi o rasę i ogólnie wygląd, natomiast Taurenki, no to bez komentarza pozostawiam. Dla mnie to są takie krówki. Dobra. Oczywiście jak się kręci, to pułapka go nie spowalnia, czyli dobry ruch wykonał. Ale kurde, ma 150 tysięcy HP i idzie po... A on jest w sprzęcie, z tego co widzę. Albo Reforge'a zrobi, znaczy Reforge'a, transmogryfikację, ale jeżeli nie, no to ma sprzęt do PvE, dlatego tak dużo dostaje. Czym się różni właśnie taki sprzęt do PvP, a sprzęt, który nie jest do tego przeznaczony? Ten właśnie do PvP ma Resilience, to jest statystyka, która daje nam niesamowitą przewagę, a mianowicie przy, nie wiem, bodajże około 4000, to nie jest wcale dużo. Mamy mniej więcej 40% redukcji obrażeń od graczy. Czyli to jest bardzo dużo, tak? Zamiast 100 tysięcy łącznie obrażeń dostaniemy 60. No to jest różnica kolosalna. Ach, firmuje mnie, nie mam trinketu jeszcze. Ale ja mam silensa, a ty nie. Umrę od dotów. Nie zdążę już go dobić. Za mało HP miałem na starcie, ale trudno. Zaraz się zemszczę na nim. No, honoru trochę już zgromadzone jest. Fajnie było właśnie, gdybyśmy mieli chociaż jednego... A nie, co ja gadam, to przeciwnicy są, Boże, czego ja mówię co nas, to przeciwnicy nie mają healera, to dlatego takich łoimy. A my mamy? Resto Shaman, oczywiście, że tak. To przeciwnicy nie mają healera. Nie wiem dlaczego cały czas mówiłem o nas, to są przeciwnicy oczywiście. No już mi się coś pomieszało. Dobra, tu mamy Warriora, tego wujo, on idzie właśnie... Naprawdę duże hity dostaje, więc coś z tym jego sprzętem jest nie tak. Concussive Shot, spowolnienie i Chimera to już będzie chyba śmierć. Mamy dwa punkty. Nie no, peta to nie będę bił. I gdzież oni są? Uciekają. Tamtego sobie złapię. Tauren. Tauren Warrior. Ogólnie nie przepadam za Warriorami, jeżeli chodzi na przykład o arenę. Warrior to taka klasa, przynajmniej dopóki jest minimal range u hunterów, która no potrafi naprawdę sporo uprzykrzyć. A jeżeli dwóch Warriorów jest, no to już naprawdę się robi nieprzyjemnie.
Ale o tako sam na sam, no to jednak hunterem da się go na dystans dość dobrze trzymać. Kurde, rzuciłem sobie deterrence, ale oni i tak mnie zadotują. To ja sobie taktycznie po prostu się odsunę, żeby mnie trzech nie biło. A jednego można bez problemu sprać. No wejdź w pułapkę. Zapraszamy. A, musiał oczywiście TAOE włączyć, ale dobra. Papa. Super to idzie, naprawdę. Nie ma bawka od tego leczącego, to ja sobie po prostu się schowam chwilkę. Bo z taką ilością HP nie bardzo się opłaca chodzić. O właśnie, trochę się doładujemy. To chwilka jest dosłownie. A jeżeli 10 sekund będę to ja... O, jest buffek, dobra. Nieważne. Chciałem powiedzieć, jeżeli będę 10 sekund to jadł, to dostaję buffa, który mi zwiększa zręczność, no ale to jest takie jedzenie rajdowe, jak ja to mówię. 90 agi, 90 staminy na godzinę. Dobra, szukamy ofiary kolejnej. Ktoż to jest? Mag. Ale klonów to ja nie będę bił. Tutaj mam tego Swansibara, tego cwaniaka Warlocka, który mnie już raz zabił, czy dwa nawet. A teraz mu pokażę, co to znaczy zadzierać z Hunterem, kiedy mam pełne HP. Ach, ten Firiego. Zginąłbyś w końcu. No i dobrze. I patrzcie, mimo to, że już go zabiłem, cały czas te jego doty cholerne na mnie zostały, które naprawdę mocno biją. To nie jest wcale tak z warlockami różowo. Tu mam jakiegoś huntera, nie, Fireball Mag. No, schował się w lód, ale zaraz wyjdzie. Ja sobie przez ten czas na nim doładuję fokusa. Jak wyjdzie, będę go mógł... Ten się przypałętał jakiś. Dobra, i tak spróbuję dobić tego maga. Resztkiem. Jak ktoś go podleczył? Czy sam się podleczył? No, gdyby nie ten warrior, to by ten mag upadł, no ale nie można mieć wszystkiego, prawda? Okej. Killing Blowsy zobaczymy sobie. 9-4, nie ma tragedii, jest ok. Jest na plusie. A, oni zdobyli punkt teraz, czyli pasowałoby, żebyśmy my zdobyli i już to zakończyli. Ponieważ jeżeli oni zapunktują i się skończy 2-2, no to oni oczywiście wygrają. Wiesz, tak jak mówię, mi tu na zwycięstwie nie zależy, chciałem po prostu troszkę się pobić, rozerwać. Pozabijać troszkę hordziaków. Oj, tu mamy tego Warlocka. Nie, tu jest jeszcze Warrior.
Który dosłownie chwilę ginie. I jest ten z Fancy Bar znowu. No to wyjątkowego ma pecha, bo się na niego wziąłem. I zginął. Teraz tak, gdzie oni są z naszą flagą? Wybiegli już stąd. Ja spróbuję tego z flagą dogonić. I mu flagę za... Nie, gdzieś nad nami są. Co ja gadam? Na górze z flagą biegają. A jak? Tutaj jest mag. No mógłby już zeskoczyć, to bym się za niego wziął. A tu jest Tauren Warrior. Znowu ten wujo biedny. No trudno się mówi. Masz pecha, gościu, dzisiaj. Bo po prostu nie dam ci żyć. Odskakujemy. I papa. Znowu mag. Teraz mnie bije i hunter. Ale to nie jest przyjemne, jak trzy osoby biją. Więc na chwilkę odbiegnę. Feign Death. Żeby mnie pety nie biły, ale nie nabrali się niestety. Przynajmniej nie mag. Jeszcze go trochę pobiję. 6000. O, wow, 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 umieram. Dobra. I koniec, wygraliśmy. 3 do 1. 9-5, bardzo ładne statystyki, dość sporo obrażeń zrobiłem. No i oczywiście jest kupa honoru. No to było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych. Cześć!